Witajcie, drogie dzieciaczki! Mam nadzieję, że świetnie będziecie się dzisiaj bawić, gdy tylko zobaczycie ten odcinek. Są tutaj fani Playmobil, są tutaj fani starożytności, dzielnych rycerzy i rycerek, prosto ze średniowiecza, przywódców starożytnego Rzymu, a może są tutaj fani dzielnych piratów albo czarnych, mrocznych rycerzy. Hola, hola, stop, stop, stop! Chyba ktoś zapomniał o biednym chłopie z drewnianą nogą. O, tak, tak, właśnie miałem o tobie powiedzieć. Tak więc, dzieciaki, jesteście gotowe na Playmobil i zupełnie niespodziankowy odcinek? W takim razie nie traćmy czasu, tylko zaczynajmy i spotkajmy się z kolejnymi figurkami Playmobil. Ach, aby w środku tych saszetek był tylko jakiś mroczny rycerz, gotowy, aby stoczyć ze mną pojedynek. A ja nie mam ochoty walczyć. Wolałabym, aby w środku był na przykład jakiś książę. Koniec tego gadulenia! Przestańcie, przyjaciele! Przekonamy się dopiero wtedy, gdy otworzymy te saszetki niespodzianki. Oto Playmobilowe dzisiejsze niespodzianki. Zerknijmy sobie na taką saszetkę i sprawdźmy, co to dokładnie jest. Jest to Playmobil The Movie, czyli figurki z filmu Playmobil, który niedawno był w kinach. Seria pierwsza, w środku jest figurka plus naklejka i mamy 12 figurek do skolekcjonowania. Nie mamy pojęcia, co też kryje się w środku. To jest wielka niespodzianka. Nie wiem, czy tę figurkę będziemy musieli złożyć, czy już będzie złożona. Zróbmy sobie tutaj miejsce i... <gasps> Do złożenia jednak figurka! O wow, jaka fajna dziewczyna! Wygląda jak z jakiejś dżungli. Ja Wam powiem szczerze, że nie widziałam tego filmu, więc nie wiem, kto to jest, ale chciałabym, żebyście Wy mi to napisali na dole w komentarzu. Naklejki widzę, że możemy sobie gdzieś wklejać do jakiegoś albumu chyba. I oczywiście możemy zaznaczyć, jakie figurki już tutaj trafiliśmy. No to teraz czas na składanie. Jestem ciekawa, czy mi się to uda. Najpierw bierzemy nogi i wkładamy tutaj ciało. Następnie musimy włożyć ręce. O wow, słuchajcie, jak to ekstra wygląda. Ale mi się podobają te figurki. I teraz musimy to włożyć tutaj.
Wciskamy. O, ręce się trzymają. Teraz głowa. Do tego włosy. Cóż my tutaj jeszcze mamy? Coś na głowę, coś takiego. Troszeczkę jak wiking teraz wygląda. To wkładamy do środka tutaj. Cóż jeszcze jest? Och, powinniśmy jeszcze wyciągnąć głowę. O nie, bo mamy jeszcze tutaj jakąś taką ozdobę na szyję. Bez wyciągnięcia głowy się jej nie da tutaj zamontować. Ale poszło szybko. Troszeczkę jakbym składała Lego, tylko że tutaj mamy nieco więcej elementów. Odkładam moją pierwszą figurkę. Teraz obym tylko trafiła na zupełnie inną figurkę. Trzymajcie kciuki. Nie ma opcji, abym mogła tutaj coś wyczuć. Czy tutaj są jakieś tajne znaki? Zobaczmy, bo czasami tutaj są jakieś numerki. Tutaj mamy na przykład numerek 26, a tutaj 65. Może to będzie zatem jakaś inna figurka. Dobra, dobra. A, jest coś innego! Dobra, wysypujemy wszystko. Wow, ile elementów. I mamy tutaj chyba jakiegoś dzielnego Rzymianina. Zatem zaczynamy składanie. Znowu bierzemy sobie nogi. Czy tutaj mamy jakiś pas? Jest pas, to ja go od razu tutaj gdzieś zamontuję. Albo o, tutaj. Z tej strony. To jest pas, do którego możemy włożyć naszą broń. Są nogi. Teraz musimy włożyć ten korpus jakby. Reszta ciała. A nie, jeszcze rączki. Rączki muszą być na początku włożone. Teraz je przytrzymujemy i wciskamy ciało. Czy coś jest na szyję? Na szczęście nie ma, więc układamy głowę. O wow, zobaczcie, jak od razu, gdy go składamy, zaczyna fajnie wyglądać. Jeszcze coś na głowę. Takie charakterystyczne, chyba właśnie rzymskie elementy. Tu wkładamy broń. Jakieś opaski na dłonie, takie, które zasłaniają nam Aby podczas walki lepiej chronić naszego dzielnego rycerza. Mamy tutaj jakiś jeszcze worek. Może coś nam jest ukradzione, a może nie. I druga jeszcze broń do ręki. I na sam koniec jeszcze ta fajna taka peleryna. Odkładam figurkę numer 2. Wygląda tak samo jak na tej fajnej naklejce. Odkładam tutaj obok tej mojej wojowniczki. No i na sam koniec już ostatnia saszetka. Tutaj również jest jakiś inny numer. Może to znowu będzie oznaczać, że trafimy na jakąś inną postać. Tutaj widzę na ulotce, że te niektóre figurki są naprawdę fajne. I mamy kogoś innego. Ale nam się trafiło super szczęśliwie. Któż tutaj jest? O, pirat! Tak więc mamy jakąś wojowniczkę jakby prosto z lasu albo jakiegoś wikinga. Mamy Rzymianina z wojska rzymskiego, z jakichś legionów rzymskich. A tutaj mamy dzielnego pirata. On nawet nie wygląda jak pirat, tylko jak kapitan. Myślę, że już za kolejnym razem złożenie go nie będzie takie trudne. Muszę tylko sprawdzić, czy on ma coś tutaj na pas, ale na szczęście nie. Więc układamy tutaj wszystko po kolei. Najpierw nogi i wkładamy ten korpus. Teraz dłonie, a w zasadzie całe ręce lądują. O, wow! <laughs> Cóż tutaj jest? Na przykład jakiś taki listek? Nie mam pojęcia, co to może być. Na ulotce akurat na tej naklejce nie ma tego pokazanego. Osłony na rękę, głowa, a tu mamy jeszcze brodę. Ją się najpierw zakłada, czy po chwili? Może to spróbujmy razem jakoś włożyć. O, w ten sposób. Tutaj zahaczamy. Tak, żeby była taka broda z warkoczykami. Musiałam go jeszcze tutaj raz rozłożyć i nałożyć ten płaszcz, bo go nie zauważyłam. Domyślam się, że ten listek powinien być włożony tutaj do góry, na kapelusz. Że niby to taka ozdoba piracka? No nie wiem. <laughs> Nie wiem, czy coś takiego widziałam kiedyś u pirata. Ale może tak. Może ten pirat z Playmobil The Movie właśnie tak był ubrany. I do ręki jeszcze szpada. Bardzo duża, bardzo ostra. Do różnych pirackich pojedynków. Zobaczmy na naklejkę. No moim zdaniem pirat wygląda dokładnie tak samo. Wszystko się tutaj zgadza.
A tak oto prezentuje się moja mała kolekcja figurek Playmobil. Są tutaj fani Playmobil? Hej, odezwijcie się na dole w komentarzu, czy byliście w kinie i widzieliście ten film Playmobil, a może Wy również zbieracie takie oto figurki. I żeby tylko nikt nie mówił, że Playmobil jest niefajne. Zapamiętajcie, z Playmobil możecie mieć najlepsze przygody podczas zabawy. Skoro tak powiedział ten okrutny wiking, no to chyba musi to być prawda. Do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku w zupełnie nowej przygodzie. Może również spotkacie się z Playmobil, a może będzie na Was czekać zupełnie inny odcinek. Do usłyszenia! Pa, pa!